T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
W chwili obecnej gościmy w naszych skromnych progach około stu trzydziestu osób. Są to osoby, które przebywają u nas dość długo, bo powyżej dwóch tygodni. Od kilku dni mamy wsparcie od osób prywatnych, od firm, od urzędów. Jednak apel o pomoc przyniósł skutek tak, jak chcieliśmy. Mamy czterdzieści dwoje dzieci w wieku od czterech tygodni do trzynastego roku życia. Są to uchodźcy z regionów Charkowa, Odessy, Połtawy. W chwili obecnej mamy tych dzieci, angażują się bardzo też w pomoc dla siebie nawzajem, wspierają się. Zapisały się także na język polski, a w naszym obiekcie mają wyżywienie i schronienie. Natomiast mamy nadzieję, że docelowo znajdą taki swój punkt, gdzie będą mogły rozpocząć życie, ponieważ my się liczymy z tym, że to nie potrwa krótko. To jeszcze to jest pomoc długofalowa, wymagająca zarówno od nas jako Polaków, jak także i od nich wielkiego zaangażowania, chęci. I my się obawiamy tutaj, że w pewnym momencie nam energii już braknie, ponieważ cały czas wszyscy czekamy na odzew ze strony państwa, co państwo zrobi, ponieważ my absolutnie nie pozwolimy na to, żeby te maleńkie dzieci, które tutaj są z nami, trafiały na halę, gdzie się znajduje trzysta albo siedemset osób. To nie są warunki dla dzieciaczków. Także z naszej strony, ze strony społeczeństwa, które tutaj od wczoraj do nas przychodzi, którzy nas wspierają, będziemy dokonywać wszelkich czynności takich, aby, aby im pomóc rozwinąć skrzydła na obcej ziemi, ale wśród bliskich sobie osób. To, że my gościmy tutaj uchodźców cały czas tych samych, czyli przez, przez dłuższy czas są to te same rodziny, to nie znaczy, że w momencie, kiedy oni wyjadą gdzieś dalej, na ich miejsce nie przyjedzie ktoś inny, bo my mamy sygnały też od innych obiektów, że, że jest takie zapotrzebowanie, natomiast no nie, nie możemy ukrywać też tego, że ta pomoc My jako przedsiębiorcy długo sami nie damy rady. Po prostu nie, na początku była pandemia, która też dała się we znaki, natomiast teraz ci ludzie wymagają długofalowej pomocy, żywności, opierunku nawet, bo przecież weźmy pod uwagę fakt, że, że ci ludzie uciekając z, z terenu Ukrainy wzięli tylko to, co mogli. Więc tutaj, tak jak nasz obiekt, no to jeszcze dochodzi do tego pranie odzieży dla niemowlaczków. Owszem, jest zbiórka odzieży cały czas. Rozdaliśmy wszystko, co, co mieliśmy, co, na co było zapotrzebowanie oczywiście. Natomiast ich organizacja, organizacja życia tutaj będzie bardzo trudna. Bardzo trudna, dlatego że już słyszymy takie hejtowanie, hejtowanie tej pomocy, a uważam, że, że absolutnie jest to nie na miejscu, gdyż nikt z nas by się nie chciał znaleźć w takiej sytuacji, w jakiej są oni. To, co dostaliśmy od dnia wczorajszego, od wszystkich ludzi dobrego serca, wystarczy nam na około dwa tygodnie przy założeniu, że będzie to taka liczba osób. My też musimy brać pod uwagę bezpieczeństwo. Obiekt domu turysty jest w stanie zakwaterować maksymalnie sto pięćdziesiąt osób i staramy się tej liczby absolutnie nie przekraczać. Jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy apelować do władz o to, aby znaleziono im jakieś miejsca, gdzie będą mogli znaleźć schronienie, ponieważ mm, nie daj Boże jakiegoś wypadku, pożaru, my tych ludzi musimy ewakuować. To, że jest to takie duże skupisko dzieci i, i matek, które są bardzo przestraszone. One mm, nawet nie chciały wychodzić na zewnątrz. Bały się. Teraz już jest troszeczkę lepiej, więc my też musimy dbać o nich, o nich samych, żeby, że gdyby im się coś działo, żeby nam to zgłaszali. Nie wiemy, jak jest w innych obiektach, czy na chwilę obecną, czy też jest takie obłożenie, natomiast nie odmówimy nikomu pomocy.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.